Witam Was bardzo serdecznie, Vincent z tej strony. Wracamy do demonstracji z The Secret World. Zakończyliśmy w Kingsmouth Town. Wybiliśmy kilku zombiaków i e, zdążyliśmy zauważyć, że cała okolica jest zniszczona. Przypomina wręcz e, no, lokację najechaną przez zombiaków i spróbujemy się dowiedzieć, dlaczego tak się dzieje. E, musimy wysłać raport. O, i jednocześnie to było za wykonanie zadania for a Fistful of Zombies i możemy wybrać sobie nagrodę. My bierzemy oczywiście Blade'a. Punkciki nam też wpadły. I w tym momencie założymy tą broń, gdyż jest dużo lepsza od tej, którą, którą mamy. No i okej, wchodzimy na posterunek i zobaczymy, co tutaj będzie się działo.
Now you are a sight for sore eyes.
Heck if I know where you folks keep coming from, but anyone who walks through that door alive pretty much gets my amnesty. Something in your past colors you sourly to a badge, I'd ask you to call it quits in return. We agreeable? Well then, I'm Sheriff Bannerman, and this down-home little state of emergency is what's left of my jurisdiction. Sure, we tried to hold as much of the town as we could at first. More out of nostalgia than any civil defense plan. I won't tell you Kingsmouth was a slice of heaven in a snow globe, but it was ours. Now it ain't. There was always something running under in this town. Maybe what's spilled out now. If that's how it works, I couldn't say hand on heart we didn't have it coming. But that fog and the things in it, they didn't pick and choose when they came in. Most folks didn't stand a chance. Now, I can see you're armed. I won't kick up any fuss about that. Straight truth is, you'll need to be. Just don't go thinking that means you're deputized as such. Heaven knows if there was ever a time and a place for the right to bear 'em, you're looking at it. Henry has his word of God, that Roget woman has her crystal ball, and Norma out on the point's got a twelve gauge. My money's on Norma.
Fuck, jaka babcia. No i dobra, porozmawiajmy na temat kolejnego zadania.
Ain't this a heck of a thing? Three years without firing a shot, other than putting down some animal got itself hit by a truck. These past nights, we've gone through bullets like candy at Halloween. I used that jail cell to dry out old paperwork mostly. Well, Bill Dexter when he'd had a bad one. Now I've got all these folks good as locked in here, and no sleeping at all for the morning either. The way things are headed, I'm seeing us outlasting our supplies. Not by much, if it comes to that. Andy finds what he can, but with the cruisers stuck propping up the barricade... So I'm obliged to anyone who'll poke around town a piece. Bring in the essentials. We can uh, call it requisitioning. I don't think the store owners will be writing this one off as an act of God.
Dobra, czyli mamy zadanie, musimy zebrać <clears throat> na początku, musimy yy, zająć się, musimy dowiedzieć się, gdzie znajdują się lokalne sklepy i najprościej to zrobić yy, poprzez przeczytanie lokalnej książki yy, telefonicznej.
Don't make me have to file another missing persons report, okay?
My sobie użyjemy jeszcze terminala. Możemy się tu dowiedzieć kilku rzeczy na temat, na temat odpowiednich N P C-ów, którzy się tutaj znajdują, ale nie będziemy tego na razie robić. Tutaj mamy zadanie poboczne, czyli musimy znaleźć zaginione osoby, które znajdują się gdzieś w tej lokacji. Weźmiemy sobie to zadanie i możemy jeszcze mieć dwa zadania, dwa zadania aktywne, także porozmawiamy sobie może z doktorem Bannermanem na temat, na temat jego, jego problemów.
The Lady Margaret was a traumatic experience for everyone on board. They were changed men when they came back.
A nie, niestety
I visited with all of them in the days following their return.
on nie daje na razie żadnego zadania. Dobra, czyli wiemy już nieco więcej o tej babce. Tu jest zadanie, które jest na razie zablokowane. A my idziemy dalej. I tu jest książka telefoniczna potrzebna nam do zadania. O, i mamy zaznaczone trzy, cztery sklepy, z których musimy zebrać surowce, które są potrzebne dla pani szeryf. Dobra, idziemy, wychodzimy sobie na zewnątrz. I tu jeszcze mamy kilku N P C-ów, z którymi musimy porozmawiać.
Jeden z nich jest tutaj wyżej i może od niego zacznijmy. Jest to Deputy Andy, z którego mamy przecież znaleźć i z którym mamy porozmawiać.
Sure is good to see someone living.
Zobaczmy, co on ma dla nas za zadanie. Ma dwa, ale nie możemy ich na razie wziąć, gdyż e, anuluje nam to naszą, obe- naszą obecną misję, a tego nie chcemy. Wysyłamy raport za wykonane zadanie. To było to zadanie, które wzięliśmy od tego martwego policjanta, a następnie zebraliśmy od niego, od niego, z jego ciężarówki naboje i je tutaj dostarczyliśmy. Dobra, mamy trochę, mamy trochę zadań pobranych. Ja bym wziął jeszcze jedno zadanie poboczne. Jak widać, jest to zadanie dosyć trudne. Bierzemy to zadanie. Musimy sprawdzić książkę. Aha, jest to sposób na złożenie, na złożenie własnej broni. Bardzo, bardzo ciekawe. Przypomina trochę Minecrafta. Widać, w które miejsca należy włożyć, włożyć e, odpowiednie rzeczy. Pobieramy weapon kita. Tu jest popsuty shotgun. Tu jest weapon kit i teraz musimy rozłożyć rozłożyć popsutego shotguna. Tylko jak to zrobić? A więc w tym okienku <clears throat> możemy rozłożyć rozłożyć shotgun. Nie, to jest składanie przedmiotów, a my tego na razie nie chcemy. Tam dokładnie widzieliśmy, w które trzeba miejsca, o, dokładnie, w które miejsce trzeba włożyć przedmioty, aby otrzymać daną broń. No dobra, rozłożymy popsutego shotguna. I teraz musimy złożyć swoją własną broń. I spróbujmy złożyć blade'a, tylko musimy dokładnie się dowiedzieć blade, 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 rifle, sword. Musimy w taki sposób ułożyć, yy, ułożyć elementy, czyli trzy w drugiej kolumnie pionowo i pięć i pięć poziomo w drugim wierszu. No dobra, spróbujmy w taki sposób rozłożyć te elementy.
Hmm, tylko czy ja mogę je pojedynczo brać? Shift. Dobra, pojedynczo jeden. Je, pojedynczo jeden. Hmm, trochę głupio, że to, że pobieramy zawsze po dwa. O, teraz już będzie pojedynczo. Hmm. A, również to i otrzymu, otrzymamy, otrzymamy jakąś broń, ale być może ja sobie wpadłem teraz na lepszy pomysł. Chciałbym zobaczyć, jak się bierze jednak rifle. W taki sposób musimy ułożyć elementy, także ja je szybko przełożę. Oj, coś nie tak. A, dobra. Dobra, już wiem, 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 wiem. W taki sposób. I my assault rifle sobie weźmiemy. No i dobra, składamy broń. Zadanie wykonaliśmy. Otrzymaliśmy kolejne rzeczy. I ja teraz chcę się przekonać, czy ja mogę tą broń sobie włożyć jako moją drugą. Tak, dokładnie. Tylko teraz chciałbym jeszcze się dowiedzieć, <clears throat> w jaki sposób ja broń mogę zmieniać. Już wiem, broń zmienia się kombinacją Shift R. No ale dobra. Może nie przynudzajmy aż tak bardzo. Tak wygląda mapka tej lokacji, w której się znajdujemy. Jak widać, zadań do wykonania jest naprawdę sporo i sporo czasu tutaj spędzimy. Póki co zadań mamy kilka. Może zacznijmy od Supply Run. I do, w tym celu musimy udać się do miasta, a konkretnie mówiąc sto sześćdziesiąt metrów od miejsca, w którym się obecnie znajdujemy. E, już widzę, że nam nabijają się kombosy walcząc, to bardzo dobrze. Kolejne achievementy się nam odblokowują. A my musimy iść do Suzy Diner, gdzie pewnie znajduje się pierwsze, pierwszy sklepik, który musimy odwiedzić. Jak widać, wszędzie zombiaki. Włączmy sobie sprint. O kurczę, dobra. I po sprincie trzeba się z nimi rozprawić. O, krytyk siad. Pięknie, pięknie. Dobra. Rozwaleni, a my zbieramy się do Suzy Diner. Czy my tędy będziemy w stanie przejść? Niestety nie.
Dobra, kolejne zombiaki pokonane. Suzy Diner. Dobra, pobieramy wszystkie rzeczy. A i Suzy Diner znajduje się tutaj. Jednocześnie jest tu punkcik. Uuu, zombiak przede wszystkim jest tutaj. Bo był. Punkcik lore. Zawsze się przyda. Ale dla nas najważniejsze jest jedzenie, gdyż po to tutaj przyszliśmy. Dobra, żarcie mamy zebrane. I musimy udać się do Call of the Wild. Ciekawe, jakie tam rzeczy na nas czekają. Hmm, to jest tutaj. Najpierw chciałbym tylko rozwalić tych wszystkich tutaj zombiaków. A właśnie, bo jeszcze mogę przecież robić uniki. Dobra, zbieramy amunicję rozsypaną i z wystawy sklepowej. Okej, dobra. No i czeka nas kolejna walka z zombiakami. Achievementy wpadają. W sumie jeszcze nie wiem, czy yy, są za to jakieś punkty, które mi w, w, jakiś, w jakikolwiek sposób wpłyną na moją postać. Ale o tym przekonamy się trochę później. O, ja do tego budynku mogę wejść. Tak jest. Pukamy. O, żeż ty, fuck. Dobra. Trzeba by się tym gościem zająć. Na razie nie jest żadną przeszkodą, tylko mnie po prostu podpalił. Dobra, czyli w Hardware Supplies nic nie znajdziemy. Za to zobaczmy, co nas czeka w aptece. Apteka popsuta, zamknięta, rozwalona.
Dobra, musimy książkę telefoniczną zlokalizować. Kolejną, aby dowiedzieć się pewnie o... Tak, o jeszcze jednym miejscu. I tam mamy się udać. Jest to budynek straży pożarnej, z której wyciągniemy prawdopodobnie medykamenty. Tak przynajmniej mówi nam Questlog. Ktoś tutaj, ktoś tutaj też gra. No dobra, zobaczmy co... Kto tutaj będzie. O kurczę. Strażak zombie. Całkiem mocny. No, muszę przyznać, że trochę dłuższa z nim jest walka. Tam jest kolejny strażak, ale nie chcę się nim zajmować. Chcę szybko opróżnić tą tego medic boxa. Jeszcze nam dwóch brakuje i to jest problem. Mm, o, tu już nas... A nie, dobra, udało nam się zwiać. Tu jest strażak, którego trzeba rozwalić. Dobra, szybko zbierzemy apteczkę. Aj, tej już nam się nie uda skubnąć. Ta jest już aktywna? Tak, czyli respawn działa. No i zadanie mamy wykonane i obecnie wrócimy sobie, aby je oddać, chociaż w tym rejonie mamy zlokalizować zaginioną osobę. A konkretniej mówiąc, jest to jeden z... W tym miejscu będzie ktoś, kto się nazywa Fire Chief Soul. Wejdziemy sobie na górę. A, nie ma tutaj autoataku, przed chwilą sobie to sprawdzałem. Czyli wszystkie umiejętności trzeba ręcznie aktywować. No ale bez żadnych problemów. Dobra, wchodzimy na górę, gdyż tutaj jest jedna z zaginionych osób, które musimy znaleźć. To nie jest ona. To też nie jest ona. No i niepotrzebnie tego zaatakowaliśmy.
Dobra, padł. Może się podleczmy. Gdyż coś czuję, że tutaj czeka nas grubsza walka. Jakoś nie widzę, żeby ten strażak gdzieś tutaj był żywy. Tak, nadal nie widać tutaj niestety Fireman Soula. U, tu jest Fire Chief McCaffrey. Jest to jakiś boss. Tak mi się wydaje. Ma przynajmniej ikonkę. Ale walka z nim nie, nie będzie chyba zbyt trudna. Ma jakąś ikonkę korony. Nie wiem, co ona oznacza. Chyba mini bossa. No dobra, on padł, ale to nadal nie jest... Nie jest chyba ta osoba, której szukamy. Holy shit. Robi się tu całkiem gorąco. Na szczęście jakoś sobie radzę. Kolejne przedmioty zbieramy, później zobaczę. A, tu jest Fire Chief Soul. Wydaje mi się, że on również zamienił się w zombiaka. O, tak, tak. Czyli trzeba go rozwalić. Ciekawe, czy wszystkie postaci, które musimy znaleźć, okażą się truposzczakami. Dobra, Soul rozwalony. My jeszcze pobieramy punkcik lore. No i tak, jak widać, sytuacja robi się coraz ciekawsza. Pierwsza osoba, którą musieliśmy znaleźć, okazała się nieumarlakiem. I widzę, że tutaj obok mamy kolejną postać do znalezienia.
Mary Brewster. Znajduje się ona tutaj. Gdzieś w tym... w tej lokacji. O shit, nie, no z trzema tymi nie będę się bawił. Ciekawe, czy mi się uda zgubić agro. A, są na tyle głupi, że nie są w stanie przeskoczyć płotku. A my teraz się pobawimy z nimi w ciciu babkę. I przeskoczymy na drugą stronę. <laughs> I teraz znowu w tą stronę. Dobra, ucieknijmy, żeby agro zgubić. I zobaczymy, bo gdzieś tu w tym budynku znajduje się Mary. Mary Brewster. Do samego budynku wejść nie możemy. Tu jest banda zombiaków. Dobra. A, tu jest Mary. Niestety martwa. Zombiaki już się nią zajęły. Tak jest. Czyli po niej. No i zobaczmy, co tu mamy w pobliżu. Jeszcze mamy trzy miejsca. Raz, dwa, trzy, cztery osoby do znalezienia, ale tym zadaniem zajmiemy się w następnym odcinku. Nie chcę po prostu przedłużać. Jest obecnie czwarta pięćdziesiąt dwa w The Secret World. Piękny księżyc. Niezłe, niezłe warunki pogodowe, ale poszukiwaniem w Kingsmouth Town opanowanym przez zombiaków kolejnych rozbitków, czy tam e, niedobitków e, będziemy e, kontynuować w następnym odcinku. To tyle, dzięki, na razie i cześć.